Opłacało się przykrywać morwę w trakcie przymrozków wiosennych, bo ona co prawda straciła, tutaj lepiej będzie widać, straciła zalążki owoców z tych gałęzi, które są na zewnątrz drzewka, nawet te, które były przykryte, ale stykał ten materiał do tych gałęzi i one tutaj pozrzucały. Jakieś pojedyncze owoce tutaj są, ale czym bardziej w głębi drzewka, tym więcej tych owoców jest. Korzystamy na bieżąco. To są owoce, których nigdzie nie kupicie w stanie świeżym, bo one się po prostu nie nadają w żaden sposób do przechowywania i transportu. Więc jeżeli chcecie spróbować, jak smakuje morwa, to można spróbować jej w wielu miastach. Morwy rosną jako drzewa takie miejskie, w nasadzeniach miejskich. Na przykład widziałam piękne morwy owocujące w, przy dolnej granicy ogrodów za Zamkiem Królewskim w Warszawie, tam na dole nad Wisłą. Więc są takie miejsca, jak ktoś zna swoje miasto, to znajdzie morwy owocujące. Ale jeżeli nie macie znajomego ogrodnika, który ma morwę, albo nie wiecie, gdzie te morwy rosną, to rzeczywiście, żeby spróbować morwy, to trzeba, trzeba mieć swoją. I teraz morwa w smaku jest słodko mdła. Różne e, odmiany smakują odrobinę inaczej. To jest morwa biała, ale o czarnych owocach, bo tutaj nazwa botaniczna gatunku nie ma nic wspólnego z kolorem owoców, więc morwy mają różne owoce. Tutaj te dojrzałe widać, jak są tam w głębi czarne. Morwa przede wszystkim, oprócz tego, że jest smaczna, szczególnie dzieci ją lubią, nie nadaje się za bardzo do, na przetwory, bo ze względu na brak tego kwaskowatego smaku, ale jest świetna do zjedzenia bezpośrednio, do dodania do jakichś deserów, do jogurtu. To przede wszystkim ma olbrzymie walory zdrowotne. Liście morwy to jest znany ziołowy produkt do mieszanek związanych z utrzymaniem, służących do utrzymania poziomu glukozy we krwi, wspierająco w leczeniu cukrzycy. Owoce morwy też mają szereg właściwości zdrowotnych. To jest drzewko, ja już ją pokazywałam na kanale, to jest pendula, więc drzewko o niewielkich rozmiarach, bardzo łatwo ją utrzymać w ryzach poprzez regularne cięcie, ale pamiętajcie o tym, że inne morwy, szczególnie te duże, rosną w olbrzymie drzewa, bardzo ciężko je okiełznać. Więc to jest taka super odmiana do tego, żeby każdy z Was morwę miał, a tych owoców jest wystarczająco na potrzeby rodziny.